Ja nie wstydzę się, że w tym jestem, bo z dyskryminacją
Dobra, przepraszam, możemy jeszcze raz, bo ja mam was nieostrych.
Ja nie wstydzę się, że w tym jestem, bo z dyskryminacją jak najbardziej trzeba walczyć, ale znowu życie kobiet to nie jest taka nieustanna przesada, no.
Dokładnie, no. Szczególnie w naszych czasach, kiedy kobiety mają taką pozycję, jakiej nie miały jeszcze nigdy w historii.
Michał? Michał, ale życie kobiet to nie jest nieustanna przesada?
Tak. <laughs> Znowu życie kobiet to nie jest taka nieustanna zagłada, no.
No właśnie, no, szczególnie w naszych czasach, kiedy kobieta ma taką pozycję, jakiej nie miały jeszcze nigdy.
Nie, słuchaj.
No.
<laughs> Dobra.
Ale to było ładne.
Bez przesady.
Bez przesady.
No bez przesady, no.
Bez przesady.